Witajcie ludzie, z tej strony KyRZy, a to jest kolejny odcinek The Binding of Isaac Rebirth. Chciałem wam na start powiedzieć, w ogóle po pierwsze zrobimy sobie challenge, raczej po prostu po kolei zrobimy. Chciałem wam powiedzieć, że to jest ostatni odcinek, nie mamy łez. Ostatni odcinek, gdzie y, ten, można powiedzieć, jak to, zawsze mam problem z wyjaśnieniem tych rzeczy. Do tej pory było tak, że nic nie grałem poza nagraniami, żebyście wszystko widzieli, wszystkie unlocki, wszystko, po prostu wszystko. I od tego odcinka się to zmienia, ponieważ jak widzę, że inni przychodzą, już, już przeszli całą grę, a ja nawet nie mam Polaroida, to po prostu strasznie długo by trwało. I żebyście mieli w ogóle coś ciekawego tutaj do oglądania, to zacznę przechodzić grę poza nagraniami. Zawsze mam program do nagrywania pod y, ręką, więc jeżeli by wyskoczyło coś niesamowitego, to mogę wrzucić jako taką wstawkę kilkusekundową lub kilkuminutową. I po prostu będzie to wyglądało identycznie jak w Wrath of the Lamb, tylko po prostu ym, wtedy to grałem od razu na wszystkim odblokowanym, a teraz będę też odblokowywał poza nagraniami po prostu. To przegapiłem, bo to spokojnie można było ominąć. Ale easy peasy. Dostajemy speed up and size down, więc jesteśmy mniej, mamy mniejszy hitbox. Fajnie. Lockdown nie jest aż takie bolesne. Item move z tego co widzę nie ma. I jak widzieliście wcześniej robiłem ten... Użyłem Biblii na masce, to będę musiał to powtórzyć wcześniej czy później, ponieważ nie ogarnąłem, że ten puchar przy mm, challenge'u polega na to właśnie, że achievementów żadnych nie, nie będę dostawał. Nie można żadnych wyzwań robić przez to, że mam stratowe itemy w wyzwaniu. Bo tak to bym mógł ktoś wykorzystać, o nie mam odblokowanego tego itema, itemu, ale jest w challenge'u, więc po prostu sobie zrobię to na szybko. Nie ma tak dobrze. Teraz czekamy na niebieskiego, niebieską muszkę. Tamtą tęczową kupę raczej nie możemy rozwalić przez to, że nie mamy łez. Chyba że tym rozwalimy. O ile tam jest dostęp. No, jest taki dostęp. Ale, ale, ale co? O co chodzi?
Joker. Ym, to jest tak. Wiem, że tu jest Joker. Więc sobie poszukamy jeszcze kluczyków. Wtedy postaram się użyć Two of Spades, żeby to było jak najbardziej optymalnie wykorzystane. Po czym wyżej się po Jokera. Dobra, to jednego Jokera możemy wykorzystać. Ciekawy jestem, czy damage muszek też wzrasta. To można powiedzieć, wziąłem tak... Nie wiem, czy rozsądnie, czy nie. Troszeczkę bezmyślnie, ale niekoniecznie źle. O to chodzi. A to jest fajny challenge. Podobny robiłem już w starym Isaacu, więc tam pójdziemy później, jak będziemy wracać po kartę. Okej, siadło. Już się bałem, że obydwóch ominę. Aj! Za wolne są te muszki. A oni za szybcy po prostu. Ym, to się odwróci. Aj, nie umiem wycelować w nich, bo uciekają mi. Jest. To daje nam Evil Range and Shoot Speed Up, czyli nic oprócz tego, oprócz serduszka. Najprawdopodobniej. Jokera na pewno bierzemy ze sobą, więc trzeba zobaczyć, czy nie dostaniemy jeszcze jakiegoś kluczyka. Nie dostaniemy. Więc możemy zrobić tak, że tu sobie wyjdziemy i wykorzystamy, żeby dostać dwa serduszka. Tu wiemy, że nic nie ma za dziewięć centów. Ani nic użytecznego, bo drabinka przy możliwości latania byłaby całkowicie bezużyteczna. Więc można spokojnie użyć Two of Spades, wziąć, wziąć Jokera i zejść niżej. Troszeczkę mi brakuje tego, że nie ma informacji, jaki to jest floor na wierzchu. A to jest kwestia przyzwyczajenia. Ja po prostu muszę tab nacisnąć, że jestem na cavesach jedynce. W porządku. A i... O, poważnie, byłem pewien, że już rozwaliłem go. No cóż, na szczęście mamy jeszcze kilka serduszek. Na szczęście fajny damage mają te muszki, że to nie jest aż takie straszne, jak mogłoby być. Aj, nie rozwaliłeś jeszcze jednak, dammit. Mamy serduszko kolejne.
I boss room. Okej, niech będzie. Nie, może tak będzie najlepiej? Jak ta niebieska muszka tutaj? O właśnie. Aj, bałem się, że we mnie walnie. No i ładnie. To weźmiemy na wyjściu. Tu mamy Tears and Shoot Speed Up, czyli całkowicie bezużyteczny item. Nie wiem, czy w ogóle jest sens coś tu więcej zwiedzać, więc weźmy sobie, użyjmy Joker, żeby dostać kolejne trzy serduszka. No, ej! Byłem pewny, że to podniesie. Troszeczkę fail. Ale to nie problem. Byłem pewny, że to podniesie po prostu. Ym, zmienianie przeciwników w kupy? W sumie to mogło być O P. Zastanawiam się. Tylko trzeba by troszeczkę serduszek pewnie sprawdzić w yy, stracić w challenge roomie. Więc nie wiem, czy to by się opłacało ostatecznie. Teraz się też jakoś trzymamy. Nie zauważyłem w ogóle tego pajączka, dammit. No, chodźmy na razie w lewo. Aj! Chciałem się rzucić na tego typka. O właśnie. I tu mamy też fajnych koleżków. No to jest może nie łatwiejsze niż mi się spodziewało, ale nie jest aż tak trudne, jak się spodziewałem. To w ogóle czym się różni jedno od drugiego? Nie jestem pewny, czy jedna i druga wypowiedź się czymkolwiek różnią. Spodziewałem się, że to będzie o wiele trudniejsze, ale nie jest aż tak źle. Nie jest łatwo, ale nie jest to strasznie trudne. Okej. Ślepaki. Tutaj rozwaleni. Idziemy od razu na bossa, nie ma co tutaj się bawić w jakieś większe zwiedzanie. Mamy Chuba. I spokojnie przeciw niemu możemy wykorzystać bomby, ponieważ to jest bardzo skuteczne przeciw niemu.
Aj. Trudno. Damage up. And speed. Chyba nas tylko speed obchodzi. Oj! To był ten atak, okej. Aj, nie umiem w niego wycelować, bo ucieka jak szalony. Chcę tylko tą niebieską Forever Alone muszką go atakować. E, te czarne serduszka dużo damage zadają. Nawet nie wiedziałem. O, to, to było najgorsze, co mogłem zrobić. Co to jest? Head of the Krampus. What? What? Co jest w challenge roomie? W ogóle serduszka tracimy powoli, to trzeba z tym coś pomyśleć. To strzela, zapomniałem zupełnie, goddammit. Bo chcę ich zbombować i zastanawiałem się, jak to zrobić. Dammit! Zapomniałem zupełnie. Dammit. Oj, niebieska muszka, dobrze. Nie wiem, jak to robić optymalnie. Dobrze. Okej. Left hand, nie dziękuję. Death się przyda pewnie. Ej, boję się tych typków? No. Shit. Jak powiedziałem, że to nie jest takie trudne, jak się spodziewałem, to zacząłem tracić serduszka. Więc nie jest fajnie. Aj, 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 aj. Zaraz od tych ognisk, ognisk dostanę damage. Bo się ukrywam za nimi. Nie wiem, czy oni w ogóle we mnie mogą celować, jak jestem... Oko, okej. Aj, aj, aj. Jeszcze jeden pokój i będę miał Krampusa. Okej, jednego mniej. Dammit. Jest. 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 Jest, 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 jest. Okej. Będzie kilka bombek, konkretnie cztery.
Tutaj mamy hollowy. Nie chcę stracić przypadkiem tego tych ostatnich serduszek, więc zagrajmy tylko niebieską muszką. Health up, ok. Więc przejdźmy się wyżej i uzupełnijmy to serduszko, to znaczy ten kontener serduszkiem, a przynajmniej połówką. Ciekawy w ogóle layout mapy, nie? Okej. Aj, aj, aj. I teraz, i teraz, i teraz. Jest. Gaz. I tu Puberty. Okej. Nie wiem, czy chcę na ten pokój używać. Nie, chyba nie. Nie ma co marnować tutaj Krampusa. Chodźmy na prawo. Kiedyś easy, jak nie skaczesz. I tu mamy odpowiednika dla Juniora, tylko że... Hmm. Ja mu się chyba po prostu zawsze rozpada i z tym się spotkałem, że na przykład sama jego głowa latała, więc trzeba rozwalać mu głowę. Bo widziałem na jakimś live'ie, że same głowy już latały. Znowu to zrobiłem, ale to... To nie jest problem, ale to jest głupi błąd. Bardzo głupi błąd. Co mi tu spawnisz cały czas? Co to ma być? Co to ma być? Okej. Ciekawe. Okej. Zadziałało. To już widzieliśmy, regenerację i health up. Okej, to jest Depths jedynka. Jeszcze jeden poziom, czy jeszcze trzy? Jeszcze trzy. Czy to jest pierwszy challenge, gdzie mamy ten, dojść aż do serca. W ogóle właśnie to mnie bolało, że, że inni już przeszli ostatniego bossa, żeby to nie spoilować. A ja sobie nawet nie odblokowałem It Lives. Okej, co tu mamy? Okej. To powinno być spoko w sumie. Chociaż nie powinno być spoko.
Chciałem tego użyć po prostu. To za długo się marnowało. Okej. Jest, jeszcze tylko jeden. Oj, szkoda, że w to nie wszedłem, naprawdę. Dlaczego tu? Dlaczego? Okej. Jeszcze trzymasz się, dammit. Jest. I mamy ten, runę. Pasi-, passage. Passage. O! Teraz mnie tutaj zostanie. Więc po prostu weźmiemy sobie dev zaraz. Mam nadzieję, że nie spadnę przypadkiem. A to się przyda. Taki skrócik. Okej, już nie poskaczesz. Przyda się. O, okej. Nie, był. Okej, chciał mnie trollować. Siema. Jednego mniej. Drugiego mniej. Cursor raczej nas nie interesuje. Bateria może nam się przydać, dlatego że tutaj użyjemy na szybko. I rozwalimy bossa. I to głupiego bossa, bo jeszcze go do końca nie znam. Ale zlatanie to on jest prosty, widzę. On ma tylko kolce. I takie coś, co mu powiedziałem, że jest proste, a mimo to dostałem damage. Więc w ogóle jestem ciekawy, czy jest sposób przewidzenia tych kolców. Albo jakiś, jakieś miejsce, gdzie na pewno nie będą kolce. Nie wiem, coś w tym stylu. To było świetne. Jeszcze tam jedno podejście. Co to jest? Lock up. Okej. I kluczyki. Nie mam pojęcia, czy to działa, ale niech będzie. <coughs> Czy to w ogóle ma jakieś powiązanie po prostu jedno z drugim? Muchy i damage. Czy to nie ma własnego damage'u i... I tyle. I to jest ostatni floor. Też jakby co od tych filmików kolejnych już będziemy widzieli tylko jedno podejście na jeden odcinek. Co nie zmienia faktu, że może czasem nam się pojawić więcej niż jeden odcinek dziennie. Więc to nie jest jakiś minus. Po prostu przyjemniejsze to będzie do oglądania. Będziecie wiedzieli, ile ma dane podejście. I dla mnie to będzie też przyjemniejsze, ponieważ nie będę musiał wrzucać tak długich filmów. I oczywiście krótszy jest czas przetwarzania, krótszy jest czas wrzucania. O, poważnie, nie trafiłem całkiem. Zmarnowałem po prostu to. Siema. O, dobra, niech będzie. Nie mam jak w niego wycelować. Teraz mam. Dobrze. Może tędy mamy iść? Na pewno nie tędy. Okej, miałem nadzieję, że jego rozwalę na hita. Ale nie wyszło. Albo że przynajmniej właśnie z... będzie ten, pierwsza faza pokonana. No cóż. Oto będzie przewalony pokój. Skupmy się najpierw na jednym oczku. Na drugim. It stinks. Nie wiem. Mo- nie wiem, może muchy bardziej mi pomogą, szczególnie, że mam duży damage. Oj, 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 oj. Jak zwykle nie ogarnąłem, że to brimstone'owe typki. O, jakby nie Krampus Head, to naprawdę bym miał przewalone. Bo te pijały jeszcze dla mnie są nie do ogarnięcia. Serduszko na przyszłość. A my mamy ich tylko sześć. Aj, jak są schowane, to nie działa, okej. Czyli zmarnowałem znowu. Za szybko. God damn it. Zobaczymy, czy całą tą drogę mogą przejść. Mogą! To kamperzy. Fuck. Ale dostał, okej. Nie mam na niego strategii po prostu. To jest chaos.
Okej, byłem pewny, że jednego rozwaliłem, ale, ale nie. Teraz mi zniknęli, nie mam pojęcia, gdzie mi wyskoczą. Jest jeden, a drugi? Oni mi po prostu zniknęli z ekranu. Nie mam pojęcia, skąd ich się spodziewać, dlatego będę po ziemi tutaj chodził. Może przez środek? Może tutaj? Może tutaj? Ej! Poważnie. Jest. Shit. Jest drugi przynajmniej. No, straciliśmy tutaj serduszko. And that sucks. Liczyłem na jakiegoś soulhearcika. Are you a wizard? I guess not. At least I'm not so sure. To diglety nie strzelają, więc mam nadzieję, że tu przyjdą. O, albo na kolce wejdą. Albo że muszki mi pomogą, halo. Nie celujcie w ścianę. Nie celujcie w ścianę, muszki. Chcę to zrobić super bezpiecznie, bo nie jesteśmy bogaci w serduszka, a nie widzę walki z sercem przy takiej liczbie serduszek. Stu fucking! Chciałem minimalnie to przyspieszyć i widzicie, jak się to skończyło. Wyskoczył mi taki. Jest, po kolcach dostaję, o to chodziło? Aj, nie wszedł w kolce, dammit. To słabo. Aj, boję się tych małych teraz nawet. Wszystkiego się boję teraz. Co? To już ślepota moja. Ja od, po prostu w tym momencie to wygląda, jakbym oddawał to wyzwanie. Naprawdę. Nie mam pojęcia, co się dzieje teraz. Perfidnie wygląda, jakbym nie chciał tego wygrać. A ja nie chcę tu walczyć za to. Tu też nie. Nie widzę tej walki. Jak wcześniej była mało prawdopodobna do wygrania, to teraz co mam powiedzieć?
Okej. I muszki mi nie pomagają. I co mi z tego serduszka? Na tym pokoju też mogę stracić. God damn it. Damn it. Damn it. Muszka, odwróć się proszę. Jednak troszeczkę łzy się przydają. Minimalnie chociaż. Shit. Co? Ej, to było chamskie. Dobrze, że nie trafiłeś. Fuck, żyjesz dalej. On mi tu wyskoczy, ten ostatni. Ja się boję w ogóle do nich podejść. Bo jak miałem pewną sytuację, że mam cztery serduszka, to straciłem dwa serduszka, a teraz mam niepewną sytuację, że ich rozwalę czy nie na hita. I mogę to spokojnie schrzanić. Fuck. Ej, no to jest chamskie, jak one tak wyskakują. Nie mam nawet czasu na reakcję. Jest. No i co mi z tego serduszka? Jak mam rozwalić tamto oko? Rozwaliłem je? Nie, rozwaliłem jakimś cudem. Albo samo się rozwaliło. Ajajajajaj. No, mucha, pomagaj. Zginąłem już, to jest G G jakby co? Co? Za co? Za co? Skąd to serduszko? Nieważne, i tak zginę. No właśnie. Dobra, pierwsze wyzwanie, które się nie udało za pierwszym razem. Dzięki wielkie ludzie, że oglądaliście. Mam nadzieję, że kiedyś się uda. Siema ludzie, do następnego razu.